Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem maja i od razu muszę się usprawiedliwić. Maj był dla mnie szalonym miesiącem, ponieważ wróciła praca, miałam jeszcze praktyki, które jakby kończyłam. Dużo rzeczy się działo, zaczęłam mieć pierwsze egzaminy już w maju, także odbiło się to dość mocno na książkach, które przeczytałam, ponieważ jest ich niewiele. I pierwszą taką pozycją, którą przeczytałam, było Cinder Marisy Meyer. Książka mi się podobała niesamowicie i już nie mogę się doczekać, aż będę sięgać po kolejną część, bo to, co tu się działo, fantastyczny świat, jakby niby świat, jaki znamy, tylko że futurystyczny już, takie lekkie sci-fi, gdzie główna bohaterka jest cyborgiem, a właściwie człowiekiem, której przeszczepiono dużo mechanicznych rzeczy, więc jakby społeczeństwo uznaje ją za cyborga i ona ma mniejsze prawa niż taki normalny, zwykły człowiek. No i jak to retelling Kopciuszka, tutaj poznaje księcia, ale nie jest to tak oczywiste jak właśnie w samej bajce i ta jakby historia będzie się ciągła jeszcze przez kolejne tomy, bo jak wiecie pewnie to jest jeszcze Cress, Scarlet, Winter, nie wymieniałam po kolei jakby co. Także no ja się nie mogę doczekać. Książka podobała mi się niesamowicie i bardzo żałuję, że dopiero teraz po nią sięgnęłam, ponieważ już w podstawówce, a chyba nawet w podstawówce gimnazjum miałam taką szansę, bo moja przyjaciółka ówczesna właśnie tą książkę czytała i miała ją na półce, także czemu ja po to nigdy nie sięgnęłam? Nie wiem, ale bardzo się cieszę, że w końcu mi się udało to przeczytać i po prostu przebieram nóżkami po dalsze tomy. Także to była pierwsza część, którą przeczytałam. Oceniam ją na 4-5 gwiazdek, bo jak mówiłam, była superowa, czytałam się ją bardzo przyjemnie, idealna. I dalej jest również... W ogóle ja w tym miesiącu miałam same dobre książki, trzeba to przyznać. Mało ich było, ale były bardzo dobre. Także tak, kolejną książką, która mi się również niesamowicie spodobała, to było Królestwo Mostu. I słuchajcie, Danielle L. Jensen już kiedyś czytałam. Czytałam jej Porwaną pieśniarkę, cały cykl i on mi się podobał średnio. Było kilka aspektów, które były super, na przykład ta intryga, co robiła w Ukrytej Łowczyni chyba. To mi się mega podobało, ale ogólnie historia miłosna była taka se, ponieważ nie byłam w stanie uwierzyć, że Cecil i Tristan się kochają. Dla mnie to było wszystko takie na siłę, jakoś pospieszone, albo no nie wczułam się w ogóle w tamtą akcję. A tutaj, słuchajcie, przez tą książkę się płynie. Główna bohaterka jest takim szalonym ninja, wytrenowanym szpiegiem i trafia do królestwa jako żona tego króla, żeby to królestwo zniszczyć i żeby jej ojczyzna wyszła z ciemiężenia, które rzekomo ten jej mąż czyni. Także no po prostu to było super.
I odkrywanie z główną bohaterką wszystkiego, co się dzieje dokładnie na świecie, no bo ona przez całe życie była uwięziona na pustyni, gdzie ją szkolili, żeby nikt nie wiedział, kim jest. Genialne. Po prostu to mi się tak spodobało, że nie patrząc w ogóle na swój TBR, sięgnęłam po Zdradziecką Królową. I słuchajcie, kontynuacja miodzio. Jak normalnie, no wiecie, zrobisz coś złego, to zazwyczaj w książkach albo nic się z tego powodu nie dzieje, jeśli główna bohaterka zrobiła coś złego, albo to wszystko naprawia i jakby tematu nie było. A tutaj wszystkie konsekwencje, które wiązały się z tym, co zrobiła nasza główna bohaterka, tutaj wypływają, tutaj traktują ją ludzie źle, tutaj ona jest piętnowana, a mimo wszystko próbuje naprawić swoje błędy życiowe i pokazuje niezwykłą determinację, siłę i w ogóle cudowne, a zakończenie po prostu było jak taki miodek na skołatane serduszko, co tu się tutaj działo. No po prostu genialna. Fabuły tej książki Wam nie będę przedstawiać, no bo to jest kontynuacja bezpośrednia tego tomu i nie chciałabym Wam zaspoilerować zakończenia tej książki, bo między innymi jakby cała ta akcja wynika z zakończenia. Ale te książki naprawdę szczerze Wam polecam i jeśli Wam nie podobała się Porwana pieśniarka, to te książki to jest po prostu niebo a ziemia, coś genialnego, także polecam Wam i chyba sięgnę po jeszcze kolejne jakby serie Danielle L. Jensen, bo to wzięłam tak na próbę, stwierdziłam, że niby jest lepsza niż Porwana pieśniarka, ale coś im nie wierzę, bo oni tak lubili Porwaną pieśniarkę, ale to jest super. I mam podobne odczucia jak Martyna z Literackie Martini, że te książki są znacznie lepsze od Porwanej pieśniarki. I jak już to czytać dokładnie w kolejności, że Porwana pieśniarka, tylko się nie zniechęcajcie, a później dopiero to, no bo jeśli przeczytacie te książki najpierw, a później Porwaną pieśniarkę, to będziecie niesamowicie rozczarowani tamtą serią, bo ta po prostu jest cud miód. Dobra, i ostatnią książką, a właściwie to już nie książka, a komiks, to było W.I.T.C.H. Czy ktoś to pamięta? To był kawał jakby naszego życia w dzieciństwie, prawda? My na placu zabaw zawsze bawiliśmy się w Witche. Ja byłam Cornelią ze względu na włosy, raczej nie że chciałam, a ze względu na włosy, bo jak Cornelia jakoś tak wkurzała mnie. Zwłaszcza, że oglądałam tylko kreskówki, a komiksów jako tako nigdy nie czytałam, ewentualnie przeglądałam obrazki, bo nigdy w życiu nie sądziłam, że wkręcę się w komiks, bo jakaś ta forma do mnie no nie przemawia. Ale tutaj wszystko do mnie przemówiło. Po prostu taki miałam genialny po prostu wehikuł czasu do dzieciństwa. Ta książka po prostu otacza ją pełną nostalgią, było cudownie.
I jeszcze to wydanie, no mówię Wam, ono jest przepiękne. Dużo rzeczy tutaj w porównaniu z komiksem się pozmieniało, albo nawet było takie same, ale jakiejś innej chronologii. Ale mimo wszystko, że to było właśnie tak się różniło, no bo jednak komiks był pierwszy, później dopiero powstała kreskówka. I pomimo tej różnic, to po prostu bawiłam się przednio. I no, dla wszystkich fanów, byłych fanów, no bo raczej wątpię, żeby ktokolwiek teraz jakby chodził z... Ja miałam naszyjnik serce kontra korek mama. No ale wątpię, żeby teraz ktokolwiek chodził i się afiszował zbytnio, że kocha Witcha, ale dla wszystkich właśnie fanów w dzieciństwie Witchów ta książka jest fenomenalna i wiem już, że wyjdzie drugi i trzeci tom i chyba bodajże czwarty, nie jestem pewna, ale na pewno do trzeciego na pewno wychodzi. Także nie mogę się doczekać, w czerwcu będzie właśnie kolejna część. Ale to będzie w innym filmie, bo Wam nagram za niedługo premiery, których się nie mogę doczekać. Także to było cudowne, pełne właśnie nostalgii i w ogóle aż miałam ochotę szukać w internetach kreskówki, którą oglądałam, jak byłam mała, po prostu. No i oczywiście cały dzień śpiewałam Witch to my, a w nas potężna jest moc. Po prostu genialne. Także to już wszystkie książki przeczytane w tym miesiącu. Zaczęłam jeszcze w maju Zimowe Zaręczyny, ale ich nie skończyłam, bo oczekiwałam od Zimowych Zaręczyn, że będą takie jak to, a niestety w ogóle fabuła była inna, znaczy nie, żebym oczekiwała takiej samej książki, ale jakby czytając Zimowe Zaręczyny spodziewałam się tego i nie wiem, czemu tak mi się ubzdurało i w ogóle nic nie ma z tym związanego, więc stwierdziłam, że dobra, przerywam Zimowe Zaręczyny i biorę się za Królestwo Mostu, które wiem, że na pewno tam jakieś intrygi ma. Także no, to jest wszystko, co przeczytałam. Ewentualnie jeszcze mogę Wam dodać, że przejrzałam książeczkę Kot Simona i Pieskie Życie, czy jakoś tak, tutaj Wam wkleję. Tylko że tam jakby napisów nie było żadnych, bo to jest tylko książka rysunkowa. Robię kreskówkę, więc namówiłam chłopaka, żeby kupił książkę. Możliwe, że tak zrobiłam, bo ja sobie kupić nie mogę, ale jakby nic nie potwierdzam, nic nie zaprzeczam. <laughs> Także to właśnie książka, którą jeszcze mogę wrzucić do swojego pakietu przejrzanych, przeczytanych, obejrzanych książek. Także to już wszystko. Wiem, że jest marnie i raczej nie pojawi się żaden TBR na czerwiec, ponieważ pierwsze 2 tygodnie czerwca zapowiadają się masakrycznie dla mnie, po prostu tona rzeczy. Za 2 tygodnie mam 6 egzaminów w jeden weekend. Muszę się uczyć, w międzyczasie mam po 5 dni w tygodniu pracę, więc nie wiem, kiedy to wszystko <laughs> ogarnę, więc dokładnie TBR-u na czerwiec nie będzie. Co przeczytam, co mi się uda, to przeczytam, to będzie moje, ale jakoś nie nastawiam się na nic konkretnego. Mam nadzieję, że trochę nadgonię TBR za maj, bo jakby Przeczytałam wszystkie książki, które nie były w TBR-ze na maj. A TBR na maj dalej leży na biurku, także będę po to sięgać, ale jest jeszcze kilka książek, które niesamowicie mnie interesują, więc nie wiem, za co finalnie sięgnę. Dobra, ja się z Wami żegnam, bo już się rozgadałam i w ogóle jakieś dziwne wynurzenia tutaj tworzę. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!